Fajne wrażenia, fajnie, że z dzieckiem można tutaj było być, więc fajna impreza rodzinna w ogóle. Polecamy.
No, bardzo fajnie.
Chyba za szybko zaczęłaś, co?
No może, no tak, trochę.
Tak, ważne jest dobrze rozłożyć siły. Jest to nasz pierwszy bieg. E, jesteśmy już bardzo szczęśliwi, że mogliśmy wziąć udział w tej inicjatywie. Na pewno będziemy pojawiać się częściej. Mega jesteśmy zadowoleni, mega szczęśliwi, także piękna sprawa.
Moja taktyka była na trucht na razie. Starałem się jak najmniej siły zużyć na samym początku. Dopiero potem wycisnąć jak najwięcej na sam koniec. No i myślę, że jak na swoje osiągnięcia poszło mi dobrze.
Lubię sport, bo wzmacnia mi mięśnie i to taka przyjemność. Dlatego chodzę do szkoły sportowej.
Jest tryb siedzący w pracy wymusza na nas wszystkich, żebyśmy jednak zadbali o swoje zdrowie. I myślę, że bieganie jest takim dobrym wstępem. I test Coopera myślę, że daje odpowiedzi, gdzie jesteśmy z formą.
Powodzenia Wam życzę, widzimy się za dwanaście minut.
Ładna pogoda, chcemy właśnie, żeby sport dzieci polubiły, dlatego też ja biegam. Czasami żona także. Dzieciaki coraz więcej przed telewizorem siedzą, a teraz mają, trochę pobiegają, to inaczej się czują.
Chcę sprawdzić, sprawdzić jak szybko umiem biegać i też lubię biegać. Jest mi lepiej i też e, po prostu trochę czuję się zmęczona, ale cieszę się z tego, że biegałam.
Warto w ogóle spędzać chyba czas na świeżym powietrzu, prawda? Więc po dwuletnim zamknięciu w domu, póki można, to trzeba korzystać i uprawiać sport.
Się bardzo zmęczyłam, ale było super. Chyba pokonałam swój rekord dystansu.
No ja też nic nie ćwiczę za bardzo, ale też zrobiłam pięć okrążeń, w związku z tym jestem bardzo zadowolona. Zachęcenie było y, informacja ze szkoły, żeby się udać na ten bieg, no i stwierdziliśmy, że warto spróbować.
Ze szkoły. Tak.
A pogoda dopisuje, w związku z tym tym bardziej.
Kondycja trochę po tej pandemii e, no nie jest w najlepszej formie, ale staram się, żeby była najlepsza. I właśnie takie testy nam pomagają, żeby kondycja była coraz lepsza. I myślę, że warto trenować, warto zadbać o swoją kondycję, żeby po prostu w życiu było lepiej.